To z tej strony ReysoN i w tym odcinku wam przedstawię Minecraft Parkour numer trzy. W tym odcinku wam będę skakać e, na tym samym parkurze, po prostu żeby wam pokazać mojego skilla, bo na tamtym materiale testowałem rendery i kilka osób tam się skarżyło, że patrz, nie wziąłeś żadnego skrótu, jesteś botem. Więc ja po prostu im pokażę, że to jest kłamstwo i cóż, życzę wam miłego oglądania. Siema.
Flew away from her reach, so she ran away in her sleep and dreamed of para, para, paradise, para, para, paradise, para, para, paradise. Every time she closed her eyes.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że jakoś pokazałem wam, że jakoś troszkę lepiej umiem skakać. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka.